Wpieprzyli tu pełno pieniędzy. Tam jest słońce. Wstęp darmowy, to najważniejsze. Dookoła mamy kanał, który ma 515 metrów długości. Podobno, nie wiem, nie mierzyłem. Tu dziewczyny próbują pływać. O, zobaczymy, czy im się uda. Problem to będą zawody. Zawody w płynięciu łódką, więc idziemy się skitrać w takim miejscu, że nie widziały. Sprzedają jakieś dziadostwo. Są wieże, które nie wiem, co symbolizują, ale na pewno coś symbolizują. Dobra, nie wiem, czy to widzicie, nie wiem, czy to widzicie, ale tu ludzi na sznurkach trzymają. Wiesz, pan robi zdjęcie. Są fontanny. Fontanny nie widział. Już się naglądaliście tamtego. Sobie przyjedźcie, zobaczcie. <laughs> Dobra, to chyba będzie tu. Znalazłem w końcu Plaza de España. Ale ładne, ale ładne. Patrzcie na to. I mamy bardzo ładny plac. Plac hiszpański. Tak jak mówiłem, został wybudowany w 1929 roku na jakieś pokazy iberyjsko-amerykańskie, coś takiego. I wpieprzyli tu pełno pieniędzy, plus do tego jakieś witraże albo jakieś elementy. Nie, chyba są ławki dookoła jakieś ozdobione, że one symbolizują 40 regionów hiszpańskich. I tak jak mówiłem, jak popatrzycie, no to tak. Zobaczcie, jest, niestety tam jest słońce, ale patrzcie, jest półokrąg. Jest półokrąg i tu nam się kończy i w tą stronę mamy już Amerykę, czyli dawne kolonie hiszpańskie. Wstęp darmowy, to najważniejsze dla nas, wstęp darmowy. Plaza de España, patrzcie na to. Są konie, czyli jesteśmy w dobrym miejscu. Dobra, to przejdziemy w tą stronę. Gdzieś tu były Gwiezdne Wojny nagrywane. I pod słońce. Mamy półokrąg. Przejdźmy się. Nie ma tu tak bardzo dużo ludzi. No bo mamy w sumie 11. Plus tutaj mamy fontannę. Piękna fontanna.
I tak, dookoła mamy kanał, który ma 515 metrów długości. Podobno, nie wiem, nie mierzyłem, ale podobno tyle jest. Mamy tutaj kanał, tutaj kanał. Tu dziewczyny próbują pływać. O, zobaczymy, czy im się uda. <laughs> Mają ewidentnie problem, to będą zawody. Zawody w płynięciu łódką. Zobaczmy, czy dadzą radę. <laughs> Czy dadzą radę. Mają ewidentny problem. Przybliżmy. Dobra, to jest ciekawsze niż ten plac, choć plac naprawdę jest bardzo, bardzo ładny. Ewidentnie widzą, że ich nagrywam, ale trudno. Nie dają rady. Nie dają rady, czy zwyciężą. Nie wiem, w sumie nagrywam, ale nie patrzę się na nie, <laughs> że nie było. Dobra, oddalmy. Oddalmy. Trudno. Niech dziewczyny pływają, zobaczymy potem, czy dadzą radę. Idziemy dalej. Choć chyba, oj, nie dadzą. Znów są przy brzegu, znów są przy brzegu. Dobra, nie chcę ich nagrywać, ale to dla mnie jest lepsze niż <laughs> oglądanie tego, więc idziemy się skitrać w takim miejscu, że nie widziały. Pomógłbym im, <laughs> ale niestety no nie wejdę do tej wody. A, już wiem, o co chodzi z tymi witrażami i tak jak na początku powiedziałem, że ich jest 40, to ich jest, poczekaj, już wam przeczytam, 48 nisz wyłożonych kafelkami. I to symbolizuje wszystkie regiony po prostu w Hiszpanii. A dziewczyny nadal mają problem. Nagrajmy, zobaczcie. Zobaczcie, mają nadal problem, ale płyną. Tutaj w rogu są, że nie było. Wyścig, wyścig, wyścig. Dobra, idę, nie peszę ich. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć te witraże. I potem będzie aktualizacja, czy dziewczyny dadzą radę przepłynąć. Prawie są pod mostem, jest git. <laughs> No tylko u mnie obejrzysz zamiast placu hiszpańskiego, czyli Plaza de Español, to obejrzysz, jak trzy laski nie potrafią, no mają po prostu problem z ruszaniem, czym się rusza? Wiosłami. <laughs> Ruszaniem wiosłami. Mamy tutaj witraże jakieś, które symbolizują wszystkie regiony w Hiszpanii. Mamy Alicante. Almerię. O, zobaczcie, bo tu też są i mapki na dole. Patrzcie. Są mapki na dole. Wszędzie są mapki na dole? Poczekaj, czekaj, zaraz zobaczymy. Mamy też mapkę. I mamy Avila. Słońce świeci, nie wiem, czy to jakkolwiek odda. Ale Badajoz na dole mamy. Co to jest? Tu ludzie siedzą, więc ich nie będę nagrywał. Mamy Barcelonę. Mamy Barcelonę. Coś widzicie w ogóle? Dobra, szukamy, szukamy. Mamy Cadiz. Tu ludzie się przytulają. Canaris. Idziemy dalej. A, czekaj, bo miałem zobaczyć, czy laski sobie radzą. Płyną pod prąd. Są tutaj, przelecę wam tutaj. Zaczynają, machają wiosłami. Jest dobrze w porównaniu do tego, co było na początku. Tu sobie zdjęcia robią. Ładne tu jest, ładne, naprawdę ładne. Castillon. I zobaczcie, komuś się chciało każdy inny ten kafelek robić dla każdego innego regionu. Mówię, to było robione na pokaz, żeby pokazać, ile Hiszpania ma pieniędzy i to było, mówię, jakiś iberyjsko-amerykański pokaz i dlatego w 1929 zbudowali to po prostu. Grenada. Mamy gdzieś tą Sewillę? Nie chce mi się liczyć, czy na pewno jest tyle, co podają, ale chyba jest. Huelva, Huesco. Nie wiem, na razie nie widzę. Na razie nie widzę. Sprzedają jakieś dziadostwo. Gdzie pani od flamenco prawdopodobnie tak wygląda. I oby tańczyła. Tu gdzie są te witraże? Ukradli. Siedzą, zbierają, żebrają. Pół schodów zostawione. Jak na razie najfajniejsze miejsce w Sewilli. Fajnie to wygląda. Jest taka fajna chillera, co widać, czuć, plus do tego jest ciepło. Lugo. Mamy Madryt, Malaga. Malaga. To nie wiem, co to jest. Murcja. Odense, Oviedo, Valencia. Dużo jeszcze tego? Montero. Są wieże, które nie wiem, co symbolizują, ale na pewno coś symbolizują.
Albo nie umiem czytać, albo nie znalazłem Sewilli. Dobra, ej, tu można gdzieś wejść. Poczekajcie, bo tu trzeba eksplorować. Jeszcze chłop zaczyna mi tutaj grać. Czy można na tą wieżę wejść? Zaraz wam powiem, wszystko zobaczycie. Wszystko zobaczycie. Tu jest coś na przelot. O. Ej, taką samą lampę. <laughs> Taką samą lampę, tą co jest tutaj. O, tutaj. Montowałem u siebie. <laughs> Ta kurtka to mi zaraz chyba spadnie. Gobierno de España. A, vale. Możemy tu wejść. Jest półkole, tak jak mówiłem, i w tamtą stronę, w lewą stronę, jak popatrzymy, mamy Amerykę. A w sumie to zweryfikujmy. Weryfikacja, czy jest Ameryka w dobrą mańkę. Stoimy tu i to jest w tą stronę, jak widzicie. Czyli jak mamy ustawione tak i oddalimy, nie ruszając. No jest Sevilla. Dobra, na pewno jest w dobrą stronę. Dobra, muszę przesunąć. No, jak tak spojrzymy, to jest prosto na Amerykę Środkową. Dobra, zweryfikowaliśmy. Rzeczywiście tak jest, jak mówią różne źródła, że są to otwarte ramiona w stronę dawnych kolonii hiszpańskich, które były w Ameryce. Więc jest to prawda. Ogólnie naprawdę robi bardzo duże wrażenie. Nawet na mnie, gdzie ja nie lubię budynków, <clears throat> robi bardzo fajne wrażenie, dużo zdobień, dużo wszystkiego. Polecam. To miejsce naprawdę mogę szczerze polecić, bo jest fajne. Ładnie wygląda. Dobra, nie wiem, czy to widzicie, nie wiem, czy to widzicie, ale tu ludzi na sznurkach trzymają. Na cholerę im ten sznurek, czy oni robią, czy oni cokolwiek wyciągają, czy to będzie... Nie wiem, co to jest, ale postoimy, to popatrzymy, co w ogóle oni robią. A, tu mamy romantyczną przejażdżkę. Laska niezadowolona, ewidentnie.
Pod prąd, a te dzieci czemu one z tym sznurkiem stoją? Czekajcie. Czekaj, udam, że gadam, choć jest tam słońce, ale moim zdaniem będzie to ciekawsze. Ludzie albo przeciągają linę, albo będą trzymani na smyczy. <laughs> Chyba na moje oko będą trzymani na smyczy. A nie. Oni mają... Ty. Oni holują kogoś. Czemu to tak? Holują tamtą łódkę. Nie wiem, czemu to tak wygląda, ale ewidentnie tak musi być. Dobra, chłopina gra na jakichś tych bębenkach. Nie no, takie chusty to ja nie chcę. <laughs> Dobra, pochodźmy, bo tutaj jest ciekawie, bo tutaj naprawdę są fajne te, fajne, nie wiem, fajne zachowania ludzi. Policja konna. <laughs> Teraz przypomniało mi się taki TikTok, czy mogę pogłaskać i ten, <laughs> i wtedy się głaszcze człowieka. No, nieważne są takie TikToki. Tu bańki chłopina robi. Jakbym nie nagrywał pod słońce, na pewno by było bardziej efektownie. Tutaj też pan robi zdjęcie. Co, fontanny? Fontanny nie widział. Tam dalej jest park, do którego też pójdziemy, ale chwilę sobie tutaj posiedzimy i popatrzymy na ludzi. Dobra, piękne flamenko. Idziemy oceniać ludzi, a nie tam będziemy patrzeć. Myśl przewodnia tego wyjazdu: wydać jak najmniej się da. Jak najmniej. Do tej pory boli mnie to ten browar za 7 euro. <laughs> Na dziś również nie mam jeszcze noclegu. Jest połowa dnia, 12. Trudno, znajdziemy coś. Idziemy do parku. O Boże, jak się ten park nazywał? Marii Luisy? Chyba tak to się nazywa. Jeszcze jeden rzut oka. No i akurat ludzi nagrałem. Dobra. Już się naglądaliście tamtego. Sobie przyjedźcie, zobaczcie. <laughs> Dobra, do Marii Luisy. W 1893 roku przekazała ten park miastu i podobno są dzikie papugi. Te zielone takie, skrzeczące. To takie jak u nas gołębie. Tak samo irytujące. Podobno gdzieś jest jakieś drzewo, nie wiem, romantyków. Czy to będzie to magnolia? Że to drzewo miłości?
O, lecą bryczką. Bryczki wszędzie w hiszpańskich miastach są w popularnych miejscach po prostu. O, już papuga drze ryja, patrzcie na to. Dobra, nie będziecie jej widzieć. Jak będzie jakaś inna, to wam pokażę. Nie ma niżej tych papug? Ja wam znajdę papugę na spokojnie. O, to fajnie wygląda. Nie wiem, co to jest, ale wygląda zacnie. Tu chillera, wisteria u góry chyba rośnie. O, mamy kaczkę. Na pewno nie widziałeś kaczki w Hiszpanii. To znaczy w Polsce teraz też pewnie nie widziałeś. Patrz jaka kaczka. <laughs> Kaczka? Tam są gołębie. Gołębie, ale tutaj mamy kaczkę. Mamy kaczkę. O, tam mamy jakiś posąg. Idziemy zobaczyć posąg. Tylko na początku sznurówkę trzeba do buta wsadzić, bo zaraz będzie czarna, a mam białe buty, to znaczy już mam w połowie ciemne. Najważniejsze info, są tu łazienki, ale 60 centów płatne, więc się nie opłaca. Pewnie zastanawiasz się, gdzie ja teraz jestem. No, właśnie bym sobie kostkę skręcił. <laughs> Się zastanawiasz, gdzie ja jestem. Darmowe łazienki, taki protip dla was, darmowe łazienki są na uniwersytetach, na uczelniach. Jestem na Universidad de Sevilla w tym momencie. No i co? I wystarczy przejść. Jak ktoś był studentem, to wie, że zawsze jakoś tak na końcu, na uboczu jest łazienka, więc wystarczy czasem przejść, ale wszedłem i powiem wam, są tu ładne rzeźby. Zobaczcie. Nie wiem, czy to tak... To chyba nie jest dla turystów, no bo przynajmniej tak wejście nie wyglądało, żeby było jakoś bardzo dla turystów. W razie W są łazienki, są za darmo, tylko one nie są oznaczone, to znaczy jest napisane Aceito. Wystarczy się przejść trochę korytarzem. Ja akurat wszedłem w strefę dla studentów. Taki protip, bo tam bym zapłacił 60 centów, a tutaj było za darmo, a wyglądam jak student, więc plecak jest, wszystko jest. Którędy ja wszedłem? Tego nie wiem tylko.